Siema, widzę na moim kolejnym filmiku zrobiłem nową kanapkę oraz na trzecim minucie robię cięcie. Musiałem oczywiście zrobić no, kanapkę oraz musiałem tutaj dolecieć. Teraz jak widzicie robię hunt tego oto Pokemona i no i robimy ten sam sposób co z Great Tuskiem. Jak widzicie, teraz mam bardzo dużo czasu na niego, czyli no półtorej godziny. No ja go muszę po prostu zdobyć. To jest dla mnie wszystkie paradoksy. To jest dla mnie powo- takie powołanie, że muszę zdobyć. Potem będziecie mieli Brute Tuska. Brunite Tuska. E, tak, tak się go wymawia. E, no i będzie też na niego Shiny Hunt, a na koniec będzie Scream Tail. E, I chyba też będę robił właśnie na Raining Moona, bo też go chcę złapać. A dużo jeszcze rzeczy mam. Ej, on umiał latać? Nie mów. A ja muszę je zlikwidować. Najgorzej. Nie wiem, się raczej. Musiałam o to zrobić cięcie, moi drodzy, bo mój Pokémon jest po prostu... No. Nie, ej, czekaj, czemu się nie rozbije? Czekajcie. Co jest? Jeszcze raz się odsunę. I... No halo. Na inny typ teraz. A jednak nie da się polecieć. Ale... No respi się coś, lecz nie tak jak z Great Tuskami. Bo widzieliście na wcześniejszym odcinku, ile się ich respiło, a ile teraz. No serio, no. Ja chyba jednak nie będę robił tego Shiny Hunta. No, szkoda mi tych składników, ale po prostu chcę wam pokazać, jak ten.
Mm, jak ja mam shiny po prostu, no to mi będzie pewne. No, widzicie, to był ten Great Tusk z wcześniejszego odcinka. Tutaj mam shiny Numela, lecz on jest taki jasny, że on już nawet nie, nie idzie. E, o, widzicie? No. No. Teraz jest shiny Magnemite. Teraz jest Criticune. Teraz mamy tutaj Slowpoke'a. Teraz tego shiny'a. Clefairy. Growlera. Sheldera. E, Garchompa i Applina. Następnie Ludicolo, Mamoswine, Grubbin, Corphish, Shaymin, Pichu, Slugma, Rotom, Jangmo-o, Clefairy, Victreebel, Poochyena, Carkol, Fletchinder, Pelipper, Lombre, Indeedee, Sinti, Golem, Lechonk, Vulpix, Mandibuzz, Lechonk, Blissey, Lampent, Indeedee, Grubbin, Makuhita, Piloswine oraz Makuhita. Teraz Zapdos, Articuno, Zapdos, ale galariański, Moltres, Cacnea, Eternatus. Nie widzieliście, dobra, jeszcze raz. No, Eternatus. Teraz galeriański Moltres. No i na razie to jest koniec. Mam nadzieję, że fajny odcinek. No niestety nie skończyłem, bo nie miałem czasu. Pa.